Kontuzja kostki, uraz podczas uprawiania sportu. Moi drodzy, jeżeli jesteście na sorze i jest, i chcą Wam na przykład założyć gips, zapytajcie, zapytajcie lekarza prowadzącego, czy być może dla Was lepszym rozwiązaniem nie będzie but typu Walker. Jest on przede wszystkim refundowany, na niego możecie uzyskać wniosek, w cudzysłowie receptę. Buty są różnego rodzaju, bo są jednokomorowe, dwukomorowe, są buty niskie, wysokie, natomiast jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż gips. Jest możliwość tutaj pompowania poprzez pompkę tego buta wewnątrz, przez komory takie pneumatyczne. But jest przystosowany do chodzenia, ma łódeczkową podeszwę, zobaczcie, naprawdę zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż gips, na który będziecie zakładać jakieś reklamówki bądź skarpetki. Także moi drodzy, jeżeli interesuje Was tematyka stabilizatorów i ortez na kończyny dolne czy górne, to serdecznie zapraszamy do kontaktu z sklepallmed kropka p l. Pomożemy Wam w doborze, zrealizujemy receptę i wytłumaczymy wszystko, co jest związane z danym sprzętem. Pamiętajcie też, że są to wyroby medyczne, że należy je użytkować zgodnie z instrukcją używania lub etykietą, a ja teraz zapraszam do obserwowania. Miłego dnia.